Siemanelo. Z tej strony, tak, dokładnie, ja, Matrix1100x. Wreszcie zdecydowałem się na face reveal. I nie jest to coś niezwykłego czy fascynującego dla osób, które już wcześniej zobaczyły tą facjatę. No niestety. Liczyłem na większe echo, ale niestety obejdzie się... Przejdzie to bez większego krzyku, bez większego szału. No ale do rzeczy. Dobra, po pierwsze, tak jak w scenariuszu, siemanelo było, dobra. Druga sprawa. Jak będą wyglądały sprawy na kanale? No to tak. Zamierzam zabrać się za takie gierki, jak na ten przykład The Glitched Attraction, nie wiem, czekajcie, na przykład jeszcze The Endurance od Elevena, co to tam jeszcze? A, Garten of Banban, Project Playtime, czy, czekajcie, bo tu jeszcze mam na tym, na pulpicie. Aha. Amanda the Adventurer. To wszystkie gry, jakie w najbliższym czasie zamierzam nagrać. Przy okazji wybaczcie, że ten materiał będzie bardzo krótki, ale ostatnio OBS mi coś szwankuje i podejrzewam, że to przez to, że zwlekałem długo z aktualizacją. Ale zajmę się tym i nie powinno być większych problemów. <clears throat> Kurka wodna, język mi się plącze. Dobra, trzecia sprawa. Podjąłem współpracę z takim dość mało znanym youtuberem, ale który ma sporo szans na wybicie się na YouTubie i który widać, że ma werwę i chęci oraz podejmuje próby do wybicia się właśnie na YouTubie. Próbuje walczyć właśnie o tą sławę na YouTubie, o wybicie się na tej platformie. Nazywa się Krzysztof. Nagrałem jakiś czas temu z nim wspólny odcinek na temat memów z Kerfusiem. To polecam wam zobaczyć. Całkiem nieźle wyszedł ten materiał. Moim zdaniem wyszedł tak 7,5 na 10. Jak chcecie jeszcze sprawdzić, jak wyglądał ten materiał, jak to... No, żebyście... Ocencie wy ten materiał. Znajduje się na karcie społeczności. Tam przypiąłem bodajże na którymś poście, to możecie sobie obczaić. No. Z takich ważniejszych rzeczy, co to tam... A, jeszcze czwarta sprawa. Nie zamierzam na razie rezygnować z nagrywki. Mimo że we wcześniejszym nagraniu, którego nie wrzuciłem, wspominałem o tym, że chcę się poddać i darować sobie, że puścić to wszystko w pizdu za przeproszeniem, że walnąć to wszystko na ryj i no, niech się dzieje, co się ma dziać. Nie, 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 nie. Zamierzam się zabrać za to skopa I zamierzam coś z tym zrobić. Nie chcę tego zostawić tak po prostu, by se leżało, po prostu nie chcę się poddawać, bo po jakąś cholerę, za przeproszeniem, zabrałem się za tego YouTube'a. Po jakiegoś czorta zgarnąłem tego YouTube'a, postanowiłem coś z nim robić i nie zamierzam tego wywalić jak zjełczałe masło. Coś z tym postaram się zrobić. Ocencie materiał według własnej opinii. Mam w nosie, jak go ocenicie. Ważne, że szczerze. Dobra. Żegnajcie. Siemanelo. Widzimy się w kolejnych materiałach. Siemanelo, widzowie. Siemanelo. Mam nadzieję, że to będzie jeden z lepszych materiałów, bo kiedyś zrobiłem taki materiał, gdzie pokazałem gębę, ale wyszło to za przeproszeniem chujowo. Teraz miejmy nadzieję, że będzie lepiej. Przynajmniej ja taką mam nadzieję. Przynajmniej ja mam taką nadzieję. Do zobaczenia. Cześć i na razie. Pomóżcie mi, wesprzyjcie mnie, proszę. Ja sam sobie z tym nie dam rady. Potrzebuję tego wsparcia. Nie tylko od rodziny, ale i od osób, które czy to rzadko, czy to często, ale wchodzą na ten kanał i w ogóle przeglądają jakiekolwiek treści na nim. Postaram się wreszcie z buta za to wziąć. Ale pokażcie, że wy też jeszcze jesteście tym zainteresowani. Jeśli z waszej strony będzie brak zainteresowania, to z mojej strony też nie poruszę aż tak bardzo tego tematu, aż tak bardzo tematu kanału i nie będzie to leciało tak, jakbym chciał, by to leciało. Proszę was. Podajmy sobie wzajemnie ręce i poprowadźmy ten projekt do końca, by zdobył tę liczbę subów, na której mi zależy. Na obecną chwilę zależy mi na tej liczbie, która pozwoli mi na monetyzację, czyli na pobieranie zarobków z YouTube'a. To wszystko. Zróbmy to wspólnie. Zawalczmy o to wspólnie. Dobra, rozgadałem się, a miało to trwać dużo krócej. Elo melo. Siemanelo. Jeśli ktoś mi wytknie w komentarzach, że często stosuję to pożegnanie, powitanie, to szczerze powiedziawszy mam to gdzieś. Lubię to mówić. Nara.